Witamy wszystkich Państwa gorąco i serdecznie. Chcielibyśmy na samym początku e, przedstawić artystów, którzy brali udział w naszym plenerze, a, a tu już e, oczywiście przedstawiam panią komisarz, panią Ewę, która osiemnaście razy była komisarzem. Tak, mimo że dziewiętnaście było plenerów, ale to takie sprawy osobiste bardziej. Szanowni Państwo, e, więc oddaję mikrofon e, pani Ewie, no i zaprosimy artystów do prezentacji. Bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni Państwo. dziewiętnasty plener, ale tak naprawdę od dwudziestu lat gościmy w gminie Blizanów. Pandemia przerwała ten ciąg na jeden rok, ale wróciliśmy. Cieszymy się, że znów możemy kolejny rok malować piękno ziemi blizanowskiej. W tym roku trochę rozszerzyliśmy nasze malarskie podróże. Mieszkaliśmy w gminie Ceków Kolonia, malowaliśmy w Kaliszu, ale też nie zapomnieliśmy o gościnnej gminie Blizanów. I tu również mieliśmy okazję malować. Zresztą widzicie Państwo na y, przedstawionych pracach, że tych motywów z gminy Blizanów jest jak co roku bardzo dużo. Żeby nie przedłużać, przedstawię artystów. siedemnaście osób przez prawie dwa tygodnie malowało. Dziś dwie osoby niestety nie mogą z nami być na wernisażu, więc poproszę pozostałych artystów. Mirosław Bąkowski. Zapraszam. Maria Dunajska, Krzysztof Cepa, Patrycja Kaniewska, Anna Erkiel, Honorata Łukasik, Janina Piechowicz, Anna Rutkiewicz, Bożena Szpaczyńska również dzisiaj nie mogły z nami być obecne, Wioletta Tarka, Teresa Tomys, Monika Wiśniewska, Zofia Wiśniewska, Grzegorz Wróbel. Chyba
I Ewa Kowalczyk-Wiśniewska. Proszę Państwa, czy ktoś nam się z artystów nie zawieruszył przypadkiem? Tak, chyba wszyscy, tak? E, tak, bo mamy tutaj rzeczywiście siedemnaście, siedemnastu uczestników, ale nie wszyscy mogli dzisiaj wziąć udział. Szanowni Państwo, e, chciałbym teraz poprosić o zabranie głosu e, wicewójt gminy Blizanów, panią Marzenę Kmieć oraz wójta gminy Ceków, pana Mariusza Chojnackiego. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie i dziękuję, że przyjęliście Państwo zaproszenie do, do udziału w wydarzeniu, jakim jest wystawa poplenerowa malarstwa i rysunku. Szczególne słowa podziękowania kieruję dla artystów. Od kilkunastu lat malownicza ziemia blizanowska inspiruje artystów do twórczych działań. Każdy taki plener to wakacyjna przygoda z farbami i pędzlem. Intensywna praca twórcza połączona z pewnego rodzaju zabawą, formatem, fakturą, kształtem i kolorem. Składam serdeczne podziękowania przede wszystkim tym, którzy przyczynili się do zorganizowania tegorocznego pleneru. Serdeczne podziękowania składam pani Ewie Kowalczyk-Wiśniewskiej, komisarz pleneru, artystom, którzy wzięli udział w plenerze.
Wyrażam nadzieję, że każdy z, z uczestników pleneru miło, a przede wszystkim twórczo spędził czas na naszej pięknej ziemi blizanowskiej. Artystom życzę wiele satysfakcji płynącej z pracy na rzecz upowszechniania kultury, sukcesów i szczęścia osobistego oraz pomyślnej realizacji wszystkich życiowych zamierzeń. Przy... Chciałabym jeszcze w imieniu własnym, jak i pana wójta podziękować Stowarzyszeniu Przyjaciół Gminy Blizanów i Gminnemu Ośrodkowi Kultury w Blizanowie, panu dyrektorowi, współorganizatorom dzisiejszego wydarzenia. Pani Urszuli Janczar za tłumaczenie do folderu, panu Kajetanowi Wiśniewskiemu za skład folderu, Gminnej Bibliotece Publicznej, Gminnej Bibliotece Publicznej pani dyrektor za bieżącą fotolewację z pleneru, panu Januszowi Nowakowi, właścicielowi gospodarstwa agroturystycznemu w Szadku, gmina Ceków Kolonia, zespołowi Kalina, Dynamitki, Big Band po godzinach za oprawę muzyczną pleneru. Zakładowi Usług Komunalnych, jak również Państwu Annie i Krzysztofowi Chęczkę, właścicielom hotelu Kristoff, dzięki życzliwości którym możemy dzisiaj po raz kolejny gościć w ich murach. Dziękuję również wszystkim sponsorom. Wyrażam nadzieję, że przyjmą Państwo zaproszenie do udziału w kolejnej edycji tego przedsięwzięcia.
Dzień dobry. Po raz trzeci chyba jestem, ale w roli gminy, która była malowana i na której terenie przebywali tak dostojni artyści, jestem po raz pierwszy. Przede wszystkim chciałbym podziękować moim partnerom samorządowym z gminy Blizanów. Dziękuję za to, że gmina Ceków mogła współuczestniczyć i być pięknie namalowana. Nie tylko projekty inwestycyjne, widać też projekty oparte na umiejętnościach, na kunszcie, na talencie. Ja przede wszystkim doceniam artystów pięknie. Dziękuję bardzo, że na tych obrazach zostało ujęte piękno gminy Ceków, gminy Blizanów, miasta Kalisza.
I to jest wartość sama w sobie, bo myślę, że te obrazy będą później żyły własnym życiem. One zapewne, zapewne gdzieś trafią, będą wisieć u kogoś na ścianie, ktoś będzie patrzył, oglądał i przypominał sobie, gdzie kupił, co jest przedstawione. A być może zainteresuje się historią namalowanych pałaców, dworków, kościołów. To, to też jest piękna historia, która w naszych małych, lokalnych społecznościach jest czymś więcej niż tylko budynkiem, parkiem, aleją, pocztą, bo to jest coś, co przez dziesiątki, może setki lat wstecz budowało naszą tożsamość i to, że jesteśmy dzisiaj jako społeczeństwo, jako te małe społeczności tak zżyte ze sobą, jesteśmy z tego dumni. Te obrazy to też jest wymiar dumy, którą powinny i mają małe gminy.
Miło przywitać się z panem starostą powiatu kaliskiego, panem Krzysztofem Nosalem. I tak myślę sobie, panie Krzysztofie, poproszę o dwa słowa, ponieważ to jednak współpraca gmin w powiecie kaliskim. Zapraszam.
Szanowni goście, a przede wszystkim gospodarze, drodzy artyści, no to już wiele słów o historii tych naszych spotkań zostało powiedziane. Ja chcę wyrazić tutaj wdzięczność wszystkim tym, którzy dbają o to, aby ta organizacja tutaj się rozwijała i przyciągała coraz to nowe twarze. I zawsze przy takiej okazji, co coś już trwa kilkanaście lat, mówię, że czasami nie jest sztuką coś stworzyć, ale później utrzymać, a jeszcze na takim poziomie. Także tym bardziej, Pani Ewo, tutaj gratulacje i oczywiście całemu zespołowi, który tutaj pracuje. Myślę, że takie spotkania jak dzisiaj w tym czasie, co się dzieje wokół nas, są szczególnie ważne, bo nie żyjemy właśnie tym dniem codziennym.
Zawsze wiem, czego chcesz. Niech wrócą te lata, te lata szalone, gdy dzień był tak krótki jak noc. Gdy sobą zdumieni, jak woda i ogień, byliśmy ja z tobą, ty mną. Nie wrócą te lata, jak listy z daleka, niczego nie żałuj, nie myśl strach. Rozkołysz jak kiedyś pół ziemi, pół nieba, idź dalej, przed tobą cały świat. Rozkołysz jak kiedyś pół ziemi, pół nieba.
Powodzenia.